Jeśli zapytacie mnie o najlepszą czy też najciekawszą kobiecą postać z gier, no to odpowiem, że Kreia. A jeśli o najlepszą czy najciekawszą bez podziału, no to też powiem, że Kreia. Ta z Rycerzy Starej Republiki 2, gry docenionej dopiero lata po premierze. I już mówię dlaczego. Bo garnitury z LucasArts wzięli wykres, pokazali i powiedzieli: tu jest profit, tu jest czas, było tak, o, było tak, ma być teraz tak, więcej pieniędzy, ale szybciej. No i dali Obsidianowi trochę ponad rok. Skutek? Gra wyszła dziurawa, miała sporo błędów, a fabuła wyszła jakaś taka wybrakowana. Była bardzo angażująca i ciekawa, ale brakowało domknięcia wielu wątków. Na szczęście miłość do pierwszej części, o której wrzucałem już rolkę, polecam, zapraszam, i wyczuty potencjał produkcji spowodowały, że rozpoczęto pracę nad fanowską modyfikacją, która naprawiałaby większość błędów i przywracała te potrzebne, ale usunięte elementy. Wśród modujących znalazł się Polak, Zbigniew Staniewicz, znany jako Zbyl2, któremu powinniśmy być wdzięczni. Czy wyszło? No, moim zdaniem granie bez tego moda jest bez sensu, bo w końcu zakończenie ma jakiś sens. No i dowiadujemy się też więcej o postaci Krei, o której mówiłem na początku. Filozoficznym erudytą nie jestem, ale mądrzy ludzie mówią, że można w tej postaci znaleźć ślady choćby Machiavellego czy Nietzschego, a prowadzone z nią dialogi na temat natury i sensu mocy, a także o moralności potrafią same w sobie przytrzymać przy grze naprawdę na długo. Naszą protagonistką, bo kanonicznie była to kobieta, jest Jedajka, wygnana z zakonu za udział w wojnach mandaloriańskich. W zasadzie to za zakończenie ich takim rozp***olem, że powstała dziura w mocy. No i jesteśmy też świeżo po wojnie domowej Jedi. Próbujemy jakoś do kupy poskładać ten zakon, a przy okazji odnaleźć siebie. Brzmi to tanio i patetycznie, ale w tej grze naprawdę działa. Rozgrywka to jest to samo co w jedynce, więc jeśli podobała Wam się poprzednia część, no to warto dać szansę ambitniejszemu fabularnie sequelowi. Moim zdaniem to jest wybitna gra. Polecam.